Wielu klientów chce słyszeć pełne pasmo przenoszenia w swoim systemie stereo, nawet przy cichym słuchaniu. Często decydują się na wybór większych kolumn podłogowych dedykowanych do większych pomieszczeń niż potrzebują. Mam na imię Łukasz i dziś chciałbym Ci pokazać, jak bardzo niedocenianą opcją w systemach stereo jest posiadanie subwoofera. Zaczynajmy. Zacznijmy od tego, że wielkość kolumny, przetworników i moc wzmacniacza ma wpływ na pasmo przenoszenia. Jest to fizyka, której nie oszukamy. Musimy jednak pamiętać o tym, że średnie dolne pasmo przenoszenia sporej kolumny podłogowej zaczyna się średnio od 40 Hz. Wszystko, co mamy w przedziale od 20 do 40 Hz, jest zwyczajnie niesłyszalne. Z rozwiązaniem przychodzi nam subwoofer. Mamy dwa rodzaje subwooferów, pasywne oraz aktywne. Pasywne subwoofery to te, które potrzebują zewnętrznego wzmocnienia, często spotykane w starszych amplitunerach kina domowego. Najczęstszym wyborem są jednak subwoofery aktywne. Poza głośnikiem niskotonowym w obudowie znajdziemy zintegrowany wzmacniacz. Tak samo jak w przypadku kolumn głośnikowych, kubaturę, wielkość przetwornika i moc wzmacniacza subwoofera dobieramy w zależności od wielkości naszego pomieszczenia. Są dwie możliwości podłączenia naszego subwoofera do systemu stereo. Pierwszym, najbardziej popularnym jest podłączenie dedykowanym kablem RCA do naszego wyjścia na subwoofer we wzmacniaczu czy amplitunerze stereo. Mało osób jednak wie, że może podłączyć subwoofer aktywny do swojego wzmacniacza stereo bez dedykowanego wyjścia. Pokażę to na przykładzie aktywnego subwoofera Sonus Faber Gravis. Oprócz możliwości podłączenia złączem RCA ze sterowaniem LFE, mamy również w zestawie dedykowany kabel, który podłączymy według instrukcji do naszych terminali głośnikowych. Subwoofer nie korzysta z mocy wzmacniacza, a po prostu pobiera sygnał audio. Wbudowana zwrotnica w subwooferze wycina tylko odpowiednie pasmo przenoszenia. To, co nam pozostaje, to ustawienie subwoofera aktywnego do naszych preferencji odsłuchowych. Standardowo mamy tutaj dwa parametry: wzmocnienie sygnału oraz crossfader, na którym ustawiamy, do jakiego pasma nasz subwoofer ma wspierać kolumny w dolnym paśmie. Przyjęło się, że jeżeli kolumny głośnikowe mają pasmo przenoszenia od 50 Hz, warto ustawić crossfader na 50 Hz. Ale tak jak mówię, odsłuch jest rzeczą bardzo indywidualną, więc nie ma złotej rady na idealne ustawienie dla wszystkich. Opieraj się na swoim odsłuchu i dopasuj wzmocnienie subwoofera do własnych preferencji.
Dużo zależy również od głośności, na jakiej słuchasz. Dla cichego słuchania będzie potrzebne większe wzmocnienie, aby słyszeć dolne pasmo na zadowalającym poziomie. Przy głośniejszym słuchaniu tego wzmocnienia będziemy potrzebowali stanowczo mniej. Mam nadzieję, że udało mi się rozwiać Twoje wątpliwości na temat możliwości wykorzystania subwoofera w systemie stereo. Warto przy wyborze zestawu, zamiast stawiać większe toporne kolumny, zastanowić się nad dorzuceniem do zestawu subwoofera aktywnego. Jeżeli film był dla Ciebie przydatny, to nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z nowościami i poradami ze świata audio. Do zobaczenia!